Czy testosteron ma realny wpływ na regenerację?
Tak naprawdę to nie. Regeneracja to jest zupełnie inne pojęcie, które jest zarezerwowane dla tych wszystkich czynności, które podejmujemy w kierunkach regeneracyjnych. Zregenerowanie to jest sen tak naprawdę. To jest pierwsza sprawa, która daje odpocząć układowi nerwowemu. Regeneracją jest ekspozycja na zimno. Czy będzie to morsowanie, zimne prysznice, czy kąpiele w jakichś kadziach z kawałkami lodu. Ważne jest to, żeby eksponować ciało na niskie temperatury. To jest wreszcie spacer. Oddychanie po prostu świeżym powietrzem i brak napięcia emocjonalnego, które jest związane z pośpiechem, pędem, z jakimś natłokiem myśli. Czwarty punkt proregeneracyjny to jest medytacja. To nie musi być joga, to nie musi być związane z żadną ideologią. Piąty punkt, praca z powięzią. Czy samodzielnie, czy we współpracy z fizjoterapeutą, to też jest regeneracja.
A czy sen ma wpływ na poziom testosteronu?
No niewyspani na pewno mają niższy poziom, ale to nie znaczy, że będziemy spali dziesięć godzin na dobę i wtedy on będzie bardzo wysoki. Raczej niedobór snu równa się czynnik ryzyka niedoboru testosteronu.
Kiedy ciało daje nam znać, że jesteśmy naprawdę zregenerowani i powinniśmy pójść na trening?
Wtedy, kiedy mamy głód treningu, czyli po prostu my chcemy wykonać kolejny trening. To jest bardzo ważne, żeby umieć czytać sygnały swojego organizmu. No nie należy dać tutaj zupełnie się zwieść, bo organizm pacjenta z chorobą otyłościową mówi, że potrzebuje jeszcze dwóch opakowań wafelków. Ale w zdrowo funkcjonującym organizmie te sygnały, które przekazuje nam zdrowy organizm, te wykorzystujmy.
Wytłumaczenie lenistwa teraz. Czuję się niezregenerowany, więc znowu nie pójdę na trening.
Musimy postawić granicę między tym, co jest lenistwem, co jest brakiem chęci, co jest brakiem dyscypliny, brakiem motywacji i wreszcie podstawą braku postępów, braku sukcesu, od tego, co rzeczywiście jest sygnałem alarmowym. Zmęczenie, przemęczenie to są sygnały alarmowe, które organizm wysyła przed przetrenowaniem, czyli już jednostką chorobową, którą się leczy jak każdą chorobę.
Zatrzymując się na chwilę przy otyłych mężczyznach, czy prawdą jest, że ta ich otyłość ma wpływ na poziom najważniejszego męskiego hormonu, jakim jest testosteron?
Niestety ma, dlatego że tkanka tłuszczowa ma taki enzym, który nazywa się aromataza. Jest to enzym, który ma własności przekształcania cząsteczek testosteronu w cząsteczki estradiolu, hormonu żeńskiego. I ci panowie no rzeczywiście mają mniej testosteronu na rzecz właśnie hormonów żeńskich, co odbija się na ich funkcjonowaniu, na ich fizyczności, na ich mentalności. No i prowadzi tak trochę do błędnego koła, bo im dłużej czasu trwa taki stan, tym trudniej jest później to błędne koło odwrócić.
Czy samo odchudzanie wystarczy?
Mówimy redukcja masy ciała.
Trwała zmiana stylu życia u osoby otyłej spowoduje regulację między innymi hormonalną.
Tak, tak.